Cześć, z tej strony Nina Lorent, Motul Polska. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień w roku, bo właśnie dzisiaj wybierzemy trójkę laureatów, którzy pojadą z nami do Patagonii. Czyli wybieramy filmy i laureatów konkursu Motul Ameryka Południowa Tour.
Ale ja wam zapomniałam.
Marcin Prokop nie pije od, od dwudziestu minut, bo kawa została we mnie wlana przed chwilą po to, żeby poczuć energię przed wyprawą do Patagonii, która zapowiada się jako duże wyzwanie dla mnie, motocyklisty, który prawo jazdy ma relatywnie od niedawna, zjeździł już kawałek świata, ale wciąż nie czuję się w siodle we wszystkich warunkach super pewnie, więc fakt, że jadę z grupą zawodowców, którzy zjedli zęby na tym sporcie i na tej pasji, w większości z nich te zęby oczywiście odrosły, natomiast ja będę im się przyglądał i starał się inspirować tym, co tam zademonstrują, żeby się też przy okazji tego wyjazdu czegoś nauczyć. A najważniejsze jest to, że nigdy w życiu, chociaż zjeździłem znaczną część świata, nie byłem w Ameryce Południowej. Próbuję sobie teraz przypomnieć, czy przypadkiem was nie oszukuję, ale nie. Nigdy w życiu nie byłem na południowym kontynencie amerykańskim, więc dla mnie będzie to też duże wydarzenie. Będę mógł wbić szpileczkę w swoją osobistą mapę miejsc, które odwiedziłem. No i pojechać w fajnej ekipie, która mam nadzieję będzie tak zgrana, jak zapowiada się teraz podczas spotkania, kiedy wybieramy uczestnika spośród klientów Motula, tych, którzy kupili olej i wzięli udział w konkursie. No i jestem bardzo zbudowany przede wszystkim tym, że odezwali się do nas ludzie z pasją, autentyczną pasją motocyklową, ludzie głodni wrażeń, ludzi, ludzie, którzy są otwarci na świat, ludzie, którzy też świetnie jeżdżą na motocyklach, doskonalą swoje umiejętności. To nie są osoby, które mm, biorą udział w byle jakich konkursach, żeby dostać byle jakie nagrody, bo są też tacy, którzy startują we wszystkim, co się da, po to, żeby wynieść potem siaty pełne darów od sponsora. To są ludzie, którzy naprawdę wiedzą, czego od życia chcą. E, więc popatrzywszy na tych czterdzieści kilka filmów, chciałem wam wszystkim powiedzieć, e, że dobrze jest być częścią tego projektu razem z wami. Niezależnie od tego, kto pojedzie, wszyscy zasługujecie na to, żeby się w tej ekipie znaleźć i trudnym będzie dla nas dokonanie odpowiedniej selekcji. O! Właśnie przyszedł święty Mikołaj, który przyniesie mi coś, co będzie pasowało do tej kurtki, którą dzisiaj dostałem, chociaż do świąt jeszcze trochę czasu zostało. Zapraszamy!
Siemano, tutaj Tobiasz, Wąs, jednoślad kropka p l, kawa Motul. Słuchaj, dzisiaj jest ważny dzień, bo dzisiaj nareszcie mamy rozstrzygnięcie konkursu Motula. Dzisiaj jury obraduje, dzisiaj oglądamy wasze filmy i to, co na pewno od razu mi wpadło do głowy, to to, że ten poziom z roku na rok jest coraz wyższy, a w tym roku to już jest temat po prostu zamieciony. Filmy są naprawdę sztosowe, bardzo fajne i wybrać te trzy osoby to będzie naprawdę trudna sztuka, tym bardziej, że co film, robię sobie notatki o tych filmach, które obejrzałem i co film patrzę, że każdy kolejny jest lepszy i bardzo ciężko będzie tutaj wybrać takiego, jak moim zdaniem, takiego zwycięzcę. Ja na pewno będę stawiał na osobę, która przekazuje najwięcej pasji w tych motocyklach. Niekoniecznie ten film musi być najwspanialej zrealizowany, ale jednak y, musi chwytać też mnie za łeb, za serce i za wąsa. Wtedy myślę, że będzie mi się najbardziej podobał.
Dzień dobry, z tej strony Kaja z Cardo Polska. Jesteśmy już tutaj razem z Motulem po raz trzeci. Wiemy, że pierwsza i druga edycja super się sprawdziła, jeśli chodzi o systemy komunikacji i łączność pomiędzy uczestnikami. Także dlatego też jesteśmy i mamy nadzieję, że w tym roku również super systemy się sprawdzą.
Adam Łącz, Larson Polska. Wspieramy, wspieramy tą inicjatywę tym, co robimy najlepiej, czyli dostawą narzędzi, aby podróż przebiegała sprawnie, żeby się nic takiego nie wydarzyło, żebyśmy musieli te narzędzia na przykład wysyłać, więc myślę, że wszyscy na tym skorzystają. Inicjatywa jest dlatego ciekawa moim zdaniem, bo angażuje, co żeśmy mieli okazję przed chwilą zresztą zobaczyć, angażuje klientów, aby, aby pokazali coś więcej niż tylko i wyłącznie to, jacy oni są fajni, jacy oni są sprawni i tak dalej. Tutaj jednak widać, że jest ogromne zaangażowanie ze strony uczestników. Naprawdę poziom jest no, niesamowity.
Cześć, jestem Ania, jestem przedstawicielem firmy Niterra, niegdyś N G K, producent świec zapłonowych między innymi. Wspieramy tutaj po raz pierwszy Motula w organizacji, powiedzmy, tej całej wyprawy. Jest nam niezmiernie miło, że możemy w tym uczestniczyć. Bardzo fajna akcja. Mam nadzieję, że żadnej naszej świecy nie będzie trzeba tutaj wy-, wymieniać, ale w razie czego oczywiście jesteśmy na posterunku, no i niech się żarzy.
Cześć, jestem Łukasz z R R Moto. Wspólnie z Motul Polska realizujemy Motul Tour do Ameryki Południowej i wspieramy tą inicjatywę, bo uważam, że no jest to świetna okazja dla ludzi, którzy nie mogą sobie pozwolić na taką wycieczkę na co dzień.
Cześć, Marcin Szambelan, Schuberth Polska. Wspieramy inicjatywę Motul Tour już po raz drugi. A dlaczego nie powiem, bo mówiłem w zeszłym roku.
Owocka może?
Mamy to, mamy to. Siedzimy od rana wszyscy bardzo ładnie ubrani, przygotowani. Trzech kandydatów. Wybraliśmy trzech kandydatów. To oni pojadą z nami do Patagonii już w grudniu. Za kilka dni będą szczegóły. Obserwujcie.
Hi.